Witam bardzo serdecznie. Waldemar Molski, Zespół Szkół imienia generała Tadeusza Kutrzeby w Obornikach. E, cieszymy się, że rozpoczął się kolejny rok szkolny, tym bardziej, że nasza oferta przygotowana dla prawie stu sześćdziesięciu pierwszoklasistów oraz dla kilkuset uczniów, którzy kontynuują kolejny rok naukę w naszej szkole, jest, jest bardzo bogata. Co roku staramy się przy okazji rozpoczęcia roku szkolnego zaskakiwać młodych ludzi po to, żeby w murach nowej szkoły oraz w murach swojej starej szkoły poczuli się jak najlepiej. W tym roku szkolnym rozpoczynamy drugi sezon współpracy z Politechniką Poznańską w ramach projektu finansowego, finansowanego z funduszy Unii Europejskiej, który się nazywa Czas Zawodowców. Zeszły rok to były zajęcia o charakterze rozwijającym dodatkowe umiejętności uczniów technikum informatycznego i uczniów technikum ekonomicznego. W tym roku młodzież rozpoczyna praktyki w laboratoriach wyposażonych przez Politechnikę Poznańską. Nasza młodzież w ciągu pierwszego semestru wyjeżdża do Piły na tygodniowe praktyki w laboratoriach.
W czasie wakacji była okazja, aby troszeczkę in- zainwestować w szkołę. Jakie działania tutaj, jakie inwestycje były wykonane w tym okresie?
Te wakacje, które skończyły się parę dni temu, to w zasadzie był okres, kiedy zamykaliśmy duże inwestycje związane z poprawą bazy lokalowej naszej szkoły. W minionych latach postawiliśmy halę sportową, zostało wykonane docieplenie budynku całej szkoły, tak zwana termomodernizacja. Zmieniliśmy system grzewczy z węglowego na gazowy, a mm, ostatnie wakacje to finał w postaci wyremontowania nowych toalet dla chłopaków. Zeszły rok to była mała rewolucja, jeżeli chodzi o szkolnictwo zawodowe. Zmieniła się między innymi podstawa programowa kształcenia ogólnego, a także kształcenia w zawodzie. Zbiegło się to w naszej szkole z rozpoczęciem realizacji programu finansowego, finansowanego, projektu finansowanego z funduszy Unii Europejskiej Czas Zawodowców w klasach pierwszych technikum ekonomicznego i technikum informatycznego. Rozpoczęliśmy kształcenie w formule modułowej, to kontynuujemy i zmieniły się podstawy, tak jak już mówiłem, programowe kształcenia w zawodzie. W związku z tym jesteśmy zobligowani prawem oświatowym do wyposażenia pracowni pod Nowe wymagania związane z egzaminami potwierdzającymi kwalifikacje zawodowe i z kwalifikacjami zawodowymi w poszczególnych typach szkół, czyli w technikum ekonomicznym, informatycznym, handlowym i budowlanym. Wychodzimy naprzeciw tym, tym wymaganiom, które stawia przed nami Ministerstwo Edukacji Narodowej. W ramach projektu, o którym już wspomniałem, nasza szkoła zostanie wyposażona na przełomie września i października w nową, mobilną pracownię multimedialną wartości około stu tysięcy złotych. Już gościłem przedstawicieli klasy maturalnej Technikum Informatycznego, którzy informowali i prosili o wsparcie w kontynuacji projektu, który się nazywa Kabaret U S B. Jeżeli chodzi o premierowy materiał, to młodzi artyści z Technikum Informatycznego zapowiedzieli, że przy okazji najbliższych otrzęsin kotów, które odbędą się na przełomie września i października, przedstawią premierowy materiał. Z niecierpliwością czekamy na ich kolejne artystyczne ujawnienie na terenie szkoły. Jeżeli chodzi o inne inicjatywy, to uczniowie skupieni wokół spraw dotyczących przeszłości rozpoczynać będą duży projekt edukacyjny związany z patronem naszej szkoły, generałem Tadeuszem Kutrzebą. Uczniom, którzy przychodzą co roku z naładowanymi akumulatorami, życzę nieustająco, żeby ich pasja i chęć zdobywania wiedzy, umiejętności zawodowych utrzymała się aż do końca roku szkolnego i żeby zaowocowało to pozytywnymi ocenami na koniec roku szkolnego, żeby czas, który, który spędzają w szkole, był czasem do, dobrego, dobrej inwestycji w, w samego siebie.